Co musisz zrobić, żeby odnieść sukces, żeby być bogatym? Musisz pracować, to już mówiłem, ale jest jedna taka rzecz, która na poziomie podświadomym powoduje, że naprawdę będziesz wiedział, jakie decyzje podjąć, co robić w danej sytuacji, jakiego wyboru dokonać, co to jest właśnie za rzecz. Ta rzecz to odpowiedni mindset i nastawienie mentalne do życia, do obcowania też z innymi ludźmi, do relacji z ludźmi. Przede wszystkim jeśli chcesz być bogaty, no to musisz myśleć i zachowywać się jak bogata, potężna osoba i wtedy ludzie też cię zaczną tak odbierać, tak? Jeśli zaczniesz o sobie myśleć w taki sposób, to jakby naturalne dla ciebie będzie inwestowanie dużej ilości pieniędzy, rozwój własnego biznesu, przyzwyczajenie do bardzo wysokich dochodów. To wszystko naturalnie ci się poukłada w głowie, tak? Ale jeśli ty nie myślisz w taki sposób, tylko mentalnie myślisz o sobie jako biedaku, naprawdę bardzo ciężko ci będzie wejść na ten poziom. I mówię to z własnego doświadczenia, bo kiedyś tak właśnie miałem, że naprawdę ciężko mi się było przełamać na pewien poziom zarobków, dochodów, mentalnie jakby, tak jak już mówiłem, kiedyś tam w poprzednim wideo byłem zablokowany. Ale musisz uważać, bo nie chodzi mi tutaj o to, że masz się poczuć, jestem bogaty, jadę do salonu, nie wiem, Porsche, kupuję Porsche w kredycie, kupuję sobie zegarek na kredyt, nie wiem, drogi komputer czy cokolwiek innego, bo nie chodzi o to, żeby mieć mindset na wydawanie i traktować bogactwo w taki sposób, że ty po prostu będziesz wydawał pieniądze i wtedy staniesz się bogaty i poczujesz się bogaty. To nie o to chodzi, tak? Jak będziesz tak myślał, to raczej doprowadzisz się do ruiny i naprawdę możesz też skończyć źle, jeśli jedynym twoim, jedyną twoją ambicją jest tutaj po prostu branie kredytu na drogie auto. To nie jest tworzenie bogactwa. Nie stworzysz bogactwa dzieląc się biedą. Bogactwo tworzysz, tworząc wartość dla innych ludzi. Też już niejednokrotnie o tym mówiłem. Także nastaw się, oprócz tego, co mówiłem Wam do tej pory, nastaw się, że jesteś potężną, bogatą osobą, że Ty możesz wszystko, że nie czujesz się gorszy od prezesa jakiejś firmy czy najbogatszego Polaka. Jak masz takie nastawienie, to zauważysz, że naprawdę jesteś w życiu dużo bardziej bezczelny, podejmujesz się ambitnych projektów, no i oczywiście spływają do Ciebie profity, zyski, stajesz się coraz bardziej kompetentną osobą, lepszą, zarabiasz coraz więcej. Natomiast jeśli masz to poczucie, ja nie jestem wystarczająco dobry, ja nie zasługuję na to, żeby mieć firmę, żeby mieć pieniądze, żeby dużo zarabiać, automatycznie blokujesz się na rezultaty. Ja Cię mogę nauczyć najlepszych technik sprzedaży, komunikacji z ludźmi, mogę Cię nauczyć, jak otworzyć własny biznes, ale to Ci nie wystarczy, jeśli na podświadomym poziomie Ty będziesz miał takie uczucie, że tobie to się nie należy. Wtedy wszystko to, cała ta wiedza nie będzie nic warta. Więc myśl o sobie już teraz, że jesteś bogatą osobą, która ma władzę, która może zrobić wszystko, że nie ma dla ciebie właśnie rzeczy niemożliwych, tak? Zobacz na przykład na miliarderów. To są osoby, dla których nie ma słowa nie. Jeden z miliarderów, tam ostatnio czytałem w książce, ma ambicje, żeby wydobywać złoża na Księżycu. No, czy to jest dla ciebie normalne? No powiedziałbyś, kurczę, no gościu jakiś naprawdę odlotowy, tak? Ale dla nich nie ma tak naprawdę górnej granicy możliwości. Oni robią to, na co mają ochotę i nie patrzą na to, że obiektywnie większość ludzi im mówi, tego się nie da zrobić, to jest za trudne. Bogaty po prostu myśli jak bogaty. I jak nabędziesz tego nastawienia, sam zauważysz, jak twoje życie się zmieni, jakie będziesz miał nastawienie do pieniędzy, jakie wybory zaczniesz podejmować, bo widzisz, nawet taka prosta sprawa. Teraz załóżmy, może chcesz kupić, nie wiem, dom na kredyt, mieszkanie na kredyt. Jak ty o tym pomyślisz? Pomyślisz o tym jak bogaty, czy jak zwykły Kowalski? Jeśli pomyślisz o tym jak bogaty, no to prawdopodobnie te pieniądze zainwestujesz, nie wiem, założysz własny biznes, firmę, coś ci z tego wyjdzie. Ale jeśli te pieniądze wpakujesz od razu w kredyt, we wkład do kredytu, no to pozbywasz się kapitału, więc jakby skazujesz się na po pierwsze utratę kapitału, a po drugie będziesz musiał te raty spłacać przez ileś tam lat, żeby uwolnić się od tego kredytu. Więc zawsze myśl i czuj się jak bogaty. W ten sposób będziesz podejmował decyzje, które są dla ciebie dobre i które oczywiście owocują w przyszłości tym, że więcej zarabiasz, masz lepsze efekty w życiu, też wiedziesz spokojne, szczęśliwe życie. Nawet kolejny prosty przykład. Rozmawiasz z klientem przez telefon. I jeśli ty już masz takie poczucie niedostatku, że boisz się mu zaproponować, nie wiem, wyższej ceny za usługę, krępujesz się przejść na ty, masz takie niskie poczucie własnej wartości, bo od razu sobie myślisz, co on o mnie pomyśli? Może coś o mnie złego pomyśli. To widzisz, znowu nie myślisz jak osoba, która jest bogata, która jest władcza, która ma władzę, tylko myślisz jak zakompleksiony Kowalski czy Nowak. To jest tego typu tutaj nastawienie. Zobacz, czy taki Donald Trump, on się martwi, czy jak do kogoś zadzwoni, że co ta osoba o nim pomyśli. Prawdopodobnie ma to głęboko w dupie. Jeśli ty będziesz miał podobne nastawienie, to uwierz mi, dużo rzeczy w życiu naprawdę będzie łatwiejsze. Zadzwonisz do jakiegoś bogatego inwestora, namówisz go do swojej propozycji, podejdziesz do jakiegoś bogatego Polaka na ulicy, poznasz go, otworzy to przed tobą drogę do możliwości, do tego, żebyś też coś na tym zarobił, ale przede wszystkim dzięki temu staniesz się naprawdę dużo lepszą osobą. Zauważyłem, że w życiu codziennym właśnie strasznie boimy się podejmować ryzyka, przełamywać bariery i to może nawet nie jest taka nasza polska narodowa cecha, ale faktycznie coś takiego jest, że masz przez całe życie mnóstwo okazji, których nie wykorzystujesz. Ile razy widziałeś faceta w drogim samochodzie u ciebie w mieście czy na stacji benzynowej? Dlaczego nie powiedziałeś mu cześć? Co ci zależy? Co się boisz, że ten facet krzywo na ciebie spojrzy? Jak myślałby o tym Donald Trump czy osoba, która jest bogata, ma władzę? W ogóle by się nie przejmował jakimś gościem, nie wiem, w Porsche czy tam w Ferrari, bo i tak by wiedział, że jego strefa komfortu jest na tyle szeroka, że spokojnie może podejść, zagadać, uśmiechnąć się. Więc jak będziesz myślał jak bogaty, to będziesz po prostu bogaty. To jest programowanie podświadomości. To, co sobie tam wkładasz do głowy, ja mogę, ja potrafię, ja to zrobię, ja znajdę drogę, jestem w stanie zarobić te pieniądze, ja potrafię. Jeśli nie masz żadnych sprzecznych myśli, tylko myślisz prosto, czysto, klarownie, to ty prędzej czy później zaczniesz to bogactwo osiągać, zaczniesz zarabiać coraz więcej. Jeśli natomiast w twojej podświadomości są myśli, nie wiem, czy będę w stanie to zrobić, nie wiem, czy zadzwonię do tego bogatego faceta, którego poznałem, to już jakby przerywasz sobie tą idealną wizję przyszłości. Pamiętaj, jeśli chcesz idealnie zaprogramować podświadomość na swój sukces, musisz mieć jasną, klarowną wizję. Każda osoba sukcesu o tym mówi, że oni mieli jasną, klarowną wizję, nie patrzyli na to, co mówią inni, mieli to gdzieś, robili swoje, codziennie wstawali o piątej rano, codziennie wracali do tych zajęć, które musieli wykonać i to długofalowo doprowadziło ich do sukcesu. Taka jest szczera prawda. Mam nadzieję, że wykorzystasz to wideo. Jeśli tak, to pokaż je też znajomym, zasubskrybuj kanał, no i oczywiście napisz mi komentarz, co Ty myślisz, jak Ty podchodzisz do osiągania w życiu celów, jak chcesz osiągnąć to, co sobie wymarzyłeś. Myślę, że to będzie pozytywna, wartościowa lekcja zarówno dla mnie, jak i dla innych, którzy oglądają ten kanał. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!